Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani, witajcie 30 października. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy, bo to jest taki nasz czas dla duszy. Z całego serca, kochani, dziękuję Wam za to, że tu jesteście. Wdzięczność, wdzięczność i jeszcze raz wdzięczność. Kochani, na moim kanale, dla wszystkich nowych osób, które tutaj są, możecie sobie wejść w... Zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Na moim kanale, jak jesteście sobie na moim kanale, wejdziecie sobie na czas dla duszy. Proszę bardzo, tu jesteśmy na czas dla duszy, ciach. No i mamy tutaj, mamy wideo, tu są poranne karty, tu są różne też medytacje na żywo. Tu w na żywo, kochani, macie dużo tematów do przesłuchania. Wahadło, jest temat emocje i uczucia, nienarodzone dzieci, znowu wahadło. Po co Twoja dusza przyszła na ziemię? Polecam, wejdźcie sobie w tą zakładkę na żywo. A w playlistach, kochani, a w playlistach Poznaj Archanioła. 7 archaniołów opracowałam razem medytację. Filmoteka duchowa. Kilka filmów świetnych do obejrzenia. Niestety za wiele tutaj nie ma. <laughs> Okazuje się, że 2, resztę już usunięto mi z kanału. Niebiańska przepowiednia i rozmowy z Bogiem. Zresztą powiem Wam chyba 2, jedne z lepszych filmów. Co jeszcze? Saint-Germain, Złota Księga i moc afirmacji Jam jest. Tutaj macie. Tu naprawdę czakry, słuchajcie. Praca z czakrami. Czakry jak są zrównoważone, to nasze życie jest ułożone. Dziękuję, tak mi się to ułożyło. Świadome myśli, świadoma rzeczywistość. Jak wygląda nasze życie, od czego mamy zacząć? Od siebie, od swoich myśli i to tutaj się nauczycie właśnie w świadomych myślach, świadomej rzeczywistości. 21 dni, 21 dni, kochani. Następnie to już tam są moje rzeczy, tu są medytacje. Jak wejdziecie sobie w medytację, są przeróżne medytacje. Warto medytować. Dlaczego medytować? Dlatego, że w tym momencie odpuszcza nasz umysł. To jest taki, medytacja jest rodzajem hipnozy. Tylko my przez tą hipnozę możemy sobie sami przejść. Ciężko jest Wam medytować, na przykład nie mając medytacji nagranej, to sobie nagrajcie tą medytację przed, po swojemu. Medytujcie tak, jak Wy chcecie, tak jak to Wasze jest.
Możecie sobie jedną medytację zrobić ze mną, a 10 medytacji samemu, żeby zobaczyć mniej więcej. Głównie chodzi o to, żeby, kochani, działać i robić po swojemu, bo to jest po prostu najważniejsze. Kiedy robicie tą medytację tak jak ja prowadzę, kiedy robicie tą medytację, kiedy tak jak ktoś inny prowadzi, robicie to według czyichś, tak? Prowadzę, nie według twojego. Od 1 listopada ruszamy z ciszą w głowie, bo kiedy mamy ciszę w głowie, zaczynamy słyszeć głos duszy. Także zapraszam, kochani, z całego serca. Myślę, że ta godzina 18 to będzie taka najlepsza godzina, kiedy medytacje będą się pokazywać, kiedy będziemy już po obiadkach, żeby można było na chwilkę sobie usiąść. I wtedy zapraszam do wspólnej medytacji. Zaczniemy od 30 sekund. Zobaczycie, co się będzie działo. <laughs> Zaczniemy od 30 sekund. Przytulam Was, kochani. Będzie naprawdę cudownie. To dobrze. A co do dzisiaj? A na dzisiaj? Co na dzisiaj? No właśnie. Może sobie tak o takich technikach uwalniania emocji, tego wszystkiego, co w środku czujemy. Kochani, każdy powinien dobrać sobie sam. Wiecie, kiedy popadamy w taką duchową pułapkę uzdrowień, uwolnień, czarów i w ogóle ja muszę tu popracować, ja muszę tam popracować, pieniądze idą na to nieziemskie. Mi dzięki Bogu Pan Bóg nie dał wtedy za dużo pieniędzy, więc się ograniczałam w wydawaniu. Ograniczałam się w robieniu kursach, no bo nie było na to środków, już teraz wiem dlaczego. Bo pewnie tak samo bym popadła w taką pułapkę, więc ja bardziej książki zdobywałam, czytałam wiedzę z internetu, układałam ją sobie sama, uczyłam się i otworzyłam się na czucie. Po prostu. No nie miałam innego wyjścia, tak? Nie mogłam się otworzyć na zakupy, to otworzyłam się na czucie. I kochani, poszło. Poszło po mojemu. Później zaczęli przychodzić ludzie, którzy zaczęli dosłownie potwierdzać to, co ja czułam. Nigdy kontaktu z nimi nie miałam, a oni to potwierdzali. Kiedy otwierałam internet i słuchałam, o no tak, no przecież ja to czuję, no tak jest. I taka eureka, wiecie? Hurra, dobrze czuję. I to jest też taka najlepsza i najprawdziwsza droga. Kiedy czujecie, że coś wam przeszkadza, że coś was blokuje, że gdzieś wam coś siedzi, to wtedy warto iść. Ale kiedy na przykład czujecie cały czas smutek, jesteście cały czas smutni, zatapiacie się w tym smutku i nie możecie z tego smutku wyjść, ale nic w tym kierunku nie robicie, to choćbyście przeszli przez najlepszych specjalistów, nie ruszy to.
To wy musicie być gotowi. Głowa wam mówi, że jesteście gotowi. Kiedy będziecie gotowi? Kiedy sami będziecie w stanie zapanować już nad tym smutkiem. Będziecie wiedzieć, będziecie to czuć, że wdzięczność i bezwarunkowa miłość. Słuchajcie, no światło w ciemności się świeci. Ciemność w świetle, no nie istnieje, nie ma prawa bytu, nie zobaczymy ciemności w świetle, ale światło w ciemności zobaczymy. I kiedy wpuścimy wdzięczność, kiedy będziemy praktykować wdzięczność przez tydzień, cały czas, to nawet nie praktykować, tylko oddychać wdzięcznością, oddychać miłością, akceptacją tego, co się dzieje. Akceptuję to, daję przyzwolenie. Nie ładuję się w to, co nie moje, bo często jest tak, że ktoś sobie sam ze sobą nie może poradzić, żyje w permanentnym smutku i żalu, ale jeszcze przyjmuje smutek i żal od innych. I sobie dolewa, dokłada. Tu już się wszystko przelewa, pokorek jest powylewane, ale ta osoba jeszcze, jeszcze chce innym pomagać. Nie da się tak. Tak się, kochani, nie da. I kiedy praktykujesz wdzięczność przez miesiąc, kiedy czujesz tą bezwarunkową miłość przez miesiąc, kiedy ten smutek i tak jeszcze bierze górę, wtedy udaj się do specjalisty. Ale kiedy nic nie robisz, totalnie nic. Aha, rano sobie popiszę 5 minut wdzięczność, przed snem sobie popiszę 5 minut wdzięczność, a resztę dnia przesmucę, to taki twój dzień jest. Wszystko zaczyna się w naszej głowie. Kiedy poprzekładasz sobie swoją głowę, kiedy poprzekładasz myślenie, nasza głowa nie odróżnia prawdy od fikcji. Wszechświat też tego nie odróżnia. Więc jeśli czujesz, jestem nieszczęśliwa, jestem smutna, no to oni ci dokładają, tak? Aha, ona jest nieszczęśliwa i smutna. No to ciach, proszę, powody do nieszczęścia, powody do smutku. A kiedy zaczniesz mówić, na początku mówić, żeby oszukać głowę, a później za chwilę dołączysz czucie, to głowa już jest oszukana i wszechświat zacznie ci dawać powody do wdzięczności. Zresztą my nie musimy dostawać powodów do wdzięczności. My mamy tyle powodów do wdzięczności, że to się w głowie nie mieści. W ciągu dnia nie jesteśmy w stanie za to podziękować. A kiedy nie masz powodów do wdzięczności, to pomyśl sobie, że jutro nie będzie tego, za co dzisiaj nie podziękujesz. Jutro to zniknie. Budzisz się, godzina 24, ciach, wszystko znika, budzisz się, nie ma. Nie ma tych przedmiotów, za które nie podziękowałaś, nie ma. Nie poczułaś wdzięczności. Nie ma, po prostu.
To by były jaja, co? A tu nie ma powodów do wdzięczności. Kiedyś, pamiętam, mistrzowie dali takie ćwiczenie pewnej osobie i ona mówi, było, wymień 10 powodów do wdzięczności. Słuchajcie, wymieniła 3. Ja mówię, nie wiem. Po prostu nie wiem. I wtedy właśnie mistrzowie powiedzieli, to za co nie podziękujesz, jutro znika. Ona mówi, że ona miała tyle powodów do wdzięczności w ciągu dnia, że kompletnie jej głowa oszalała. O smutku i troskach nie było wcale w ogóle mowy. Nie było czasu pomyśleć. Nie było czasu pomyśleć. A nasz świat to też są myśli. Myśl jest częstotliwością. My jesteśmy częstotliwością, kochani. Jesteśmy pewnego rodzaju częstotliwością. Więc tym jest nasz świat, co my wysyłamy. My jesteśmy namagnesowani tym, co myślimy. I to do siebie przyciągamy. Tak to działa. Dobra, kochani, karta na dzisiaj. Kartą na dzisiaj jest... O, co tu będzie? Kartą na dzisiaj jest karta Okres rodzicielstwa. Poczuj więź w swoim sercu. Poczuj więź w swoim sercu. Okres rodzicielstwa. Muszę tak wziąć, bo tam lampka jest, wiecie? Okres rodzicielstwa. Okres rodzicielstwa, gdzie jesteś? Znaczenie karty. Wszyscy jesteśmy w jakiś sposób związani z naszymi rodzicami. Lecz często między nimi a dziećmi pojawiają się sytuacje, które należy uzdrowić. Chcemy poczuć się zrozumiani, kochani, akceptowani tacy, jacy jesteśmy i niezależnie od sposobu, w jaki żyjemy. Życie w miłości i pokoju z rodzicami oraz dziećmi jest cenną rzeczą dla naszej duszy. Dlatego dziś anioł okresu rodzicielstwa jest u Twojego boku. Poświęć czas swoim rodzicom lub swoim dzieciom. Wspólnie spędzone chwile to najcenniejszy dar, który możemy sobie wzajemnie przekazać. Anioł okresu rodzicielstwa może też zapowiadać rodzicielstwo w dowolnej postaci. Jeśli właśnie zastanawiasz się, czy poświęcić więcej czasu dziecku w postaci urlopu rodzicielskiego lub podobnej formie, odpowiedź tej karty jest jednoznacznie pozytywna.
Jeśli Twoje pragnienie posiadania dziecka nie spełniło się, wezwij anioła okresu rodzicielstwa i poproś go o niebiańskie wsparcie. Istnieją drogi i możliwości, ale także przyczyny, których być może dotąd sobie nie uświadamiałeś i tutaj anioły mogą Ci pomóc dzięki ich uzdrawiającemu błogosławieństwu. Ale wiecie też, wielu z nas, wiele osób nie ma dzieci. Dlaczego nie ma dzieci? W tym życiu widocznie taki był plan. Poprzednie wcielenie ta osoba mogła mieć z piątkę, szóstkę, nawet siódemkę i ósemkę dzieci. Po prostu ona powiedziała głośno: nie, w następnym wcieleniu absolutnie nie żadnych dzieci. Ale też mogły to być śluby czystości. Więc warto się temu przyjrzeć. Dlaczego nie mam w tym życiu dzieci? Czy dlatego, że po prostu nie chcę? Czy dlatego, że mam złożone śluby czystości? A jeżeli tak, pragniecie mieć dzieci na przyszłe wcielenie, to wtedy to zobaczcie. Popatrzcie sobie na to, czy są jakieś śluby, czy jak. Odwołajcie, nawet możecie powiedzieć, odwołuję wszystkie śluby, świadome, nieświadome. Słuchajcie, u mnie na kanale jest medytacja na ten temat. Można sobie tą medytację zrobić. Jak najbardziej. Pomoże. Wiecie, tak jak sobie planujemy rok, prawda? W Sylwestra zawsze sobie planujemy rok i piszemy, a na przyszły rok poproszę to, tamto, siamto i owamto. Tak tutaj z perspektywy duszy planujcie sobie przyszłe życie. Przecież to ten rok dla człowieka, to on tak się przechodzi, tak? Przez wzrastanie, rozkwitanie, przez w ogóle, przez upały, później przez powolne umieranie, aż w końcu do stagnacji takiej. I na nowo się wtedy budzimy. Tak samo z duszą jest. Taki okres roku dla człowieka to jest tak jak okres życia dla duszy, wiecie? Także jak najbardziej planujcie sobie przyszłość i złoty impuls. Wszystko, co jest z Tobą związane w miłości i każdy, kto jest z Tobą związany w miłości, do Ciebie należy. Zawsze będą przy Tobie i z ręką na sercu. Jeśli masz taką możliwość, dziś zadzwoń do rodziców lub dzieci i porozmawiaj z nimi tak od serca. Jeśli istnieje coś, co was od siebie oddziela, powiedz o tym, uwolnij się od tego, uzdrów to. Zrób pierwszy krok. Anioł okresu rodzicielstwa prześle Ci właśnie impulsy wskazujące, jak powinieneś to zrobić. No dobrze, kochani, przytulam z całego serca, ale się nagadałam, co? Buziaki. Przepięknego czwartku Wam życzę.